Bardzo dziękuję.
Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego poza standardowymi działaniami w znacznym stopniu sięga po działania prewencyjne, wspierając przy tym jednostki OSP. W remizie w Reszkowcach KRUS, oddział w Białymstoku, przekazał torbę medyczną o standardzie R1 druhom jednostki OSP Reszkowce.
Jest to dla nas ważne ze względu na to, że wyposażenie, które się w niej znajduje, pozwoli na uczestnictwo, często jako pierwsi, w zdarzeniach. No, mamy nadzieję, że to będą lekkie wydarzenia, ale niestety widzimy, jak jest. Często może dochodzić do wydarzeń, gdzie są pourywane kończyny, które mieliśmy na terenie naszych zdarzeń, czy wypadki drogowe. I wiadomo, że wtedy najistotniejsza jest pomoc jednostki, która jest tam jako pierwsza. O tę opiekę i tutaj kwalifikowaną pierwszą pomoc, której my jako strażacy z tego zakresu jesteśmy przeszkoleni, jesteśmy do tego przygotowani. Dzięki tej torbie i jej profesjonalnemu wyposażeniu, bo nasza torba niestety już w wielu akcjach brała udział, trochę już tam elementów brakuje, wiadomo, jak to się zużywa wszystko. No dzięki tutaj wsparciu pani dyrektor Agnieszki Szczygielskiej będziemy mogli tą pomoc dalej świadczyć na najwyższym poziomie dzięki odpowiedniemu sprzętu.
Aby otrzymać torbę medyczną, jednostki OSP muszą złożyć odpowiedni wniosek.
Analizujemy potrzebę takiego wsparcia, analizujemy częstotliwość wyjazdów takich jednostek OSP w teren, ilość wypadków, ile mają zdarzeń, zgłoszeń. Po analizie takiej przeprowadzonej przez naszą taką komisję wewnętrzną, takie torby po prostu przyznajemy takim jednostkom.
Torba medyczna jest niezwykle funkcjonalna i dobrze wyposażona, choć dość kosztowna. Jej cena wynosi około 5000 zł.
Staza taktyczna. Pierwsza klasa. W poprzedniej torbie nie mieliśmy stazy taktycznej, także.
Jeżeli chodzi o wnętrze torby, tam znajdziemy no niemalże wszystko, co jest potrzebne przy zdarzeniu. Zaczynając od opatrunków, poprzez hydrożele na oparzenia, poprzez rurki ustno-gardłowe. Też posiadamy tlen, który podajemy osobom, które spotykamy na zdarzeniu. Także wszelkie elementy opatrunkowe, czy to uciskowe, znajdują się w tej torbie.
Rocznie KRUS przyznaje około 15 takich toreb na potrzeby różnych jednostek OSP.
Nigdy nie dostajemy tyle, ile nam potrzeba, niemniej jednak staramy się zawsze uzyskać tych toreb jak najwięcej.
Wszystkie jednostki OSP wpisane do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego muszą na swoim wyposażeniu posiadać taką torbę medyczną.
Tak naprawdę ona tę torbę naszą starą zastąpi i będzie w pełni jakby tą pierwszą torbą, najważniejszą. Wiadomo, wszystko jest nowe, wszystko jest kompletne i dla nas to też będzie łatwiejsze, bo tak jesteśmy też przeszkoleni. Staramy się, aby ta nasza torba również nie miała braków, ale wiadomo, że nie zawsze to się udaje. Czy to podczas wypadku przekazujemy pacjenta dla pogotowia ratunkowego, wtedy przekazujemy go z pewnymi już elementami Wyposażenia właśnie tej torby, czy to kocami termicznymi, które tam są najczęściej używane, szczególnie w taką pogodę, jaka jest teraz, czy z elementami opatrunków i to się po prostu używa.
Zawartość torby pozwala na szybkie udzielenie pomocy medycznej na miejscu zdarzenia. Opatrunki i sprzęt medyczny zostały umieszczone w łatwy i przejrzysty sposób. Wyposażenie pozwoli na sprawniejsze i szybsze udzielenie pierwszej kwalifikowanej pomocy medycznej poszkodowanym na miejscu zdarzenia.
I nowy sprzęt do samochodu trafia.